Jakiś krótki czy coś? Mało to?
Wirus AH1N1 nazywany wirusem świńskiej grypy.
Jak tam u siebie?
No nie wiem, kochanie, bez kitu.
Nowy zarazek okrążył cały świat, stając się źródłem pierwszej pandemii grypy w XXI wieku. Liczba zachorowań i śmierci nadal rośnie.
Dużo spodni wymieniałeś?
Najbardziej narażeni są młodzi ludzie.
Na celu?
Mamy nową szczepionkę, ale
Mam jeszcze niestety sztukę.
Kto ci tak napisał, że cię kocha?
bezpieczna. Czy będzie skuteczna?
Nie, ty mów, że nie masz.
Ty mi napisałaś.
Nadal pandemia.
Mów, że nie masz, mów, że nie byłeś spodnie.
Pijana byłam.
Co?
Pierwszej na kanale National Geographic.
Pijana byłam.
Inaczej, kochanie.
Ta! O, ale jaka byłaś pijana.
Kochanie, wiesz jak to było?
To nie jego spodnie.
Ty nie pamiętasz.
Niepotrzebnie.
Ja to napisałem.
Taksówka się spóźniła pół godziny.
Ja to napisałem, ale powiedziałem ci, daj mi jakiś komentarz. Ty mówisz tak, napisz, powiedz, że cię kocham. Ja napisałem, a ty potwierdziłaś.
O!
Tak to było.
No i dobrze.
Tak to leciało.
Szkoda, że nie pamiętasz, bo byśmy mogli powspominać.
Pa, Jolka.
Masz, co tam? Weź to chyba zmiel.
Jaki tutaj kurwa co on robi?
Co to jest? Co?
Ten tam kurwa ten.
Ty.
A ten gościu to znowu coś kurwa
Ale co?
Zmiel to.
zobacz. Cześć.
Weź tam karta jakaś leży.
Siedzi tam gościu.
O.
Daj spokój.
Ci przyjdzie.
Zaraz skończy się karta idealnie. 4, 3, 2.
Dwa.